Kolekcje monety Polska 2 złote 2005 rok. Polska moneta o nominale 2 złote z 2005 roku. Na awersie widnieje wizerunek Polaka papieża Jana Pawła II. Z napisem Jan Paweł II poniżej. Na górze monety znajdują się daty 1920, 2005 rok, które symbolizują lata życia papieża. W tle można dostrzec zarys Bazyliki Świętego Piotra w Watykanie. W 2005 roku Narodowy Bank Polski wyemitował serię monet okolicznościowych o nominale 2 złote, wykonanych ze stopu Nordic Gold. Wśród nich znalazły się monety upamiętniające różne wydarzenia i postacie, takie jak Mikołaj Rej, Konstanty Ildefons Gałczyński czy 60. rocznica zakończenia II wojny światowej. Moneta z papieżem Janem Pawłem II była częścią tej serii i jest ceniona za swoje znaczenie historyczne i religijne.